Witam serdecznie, Tomasz Gotkowski dla portalu stalowe miasto kropka p l, a dzisiaj w studio portalu utalentowana wokalistka, skrzypaczka, pianistka ze Stalowej Woli tuż po finale programu Mam Talent, Oliwia Hausner. Witaj, Oliwio.
Dzień dobry.
No to co, zacznijmy od tego finału. Jak długo trwały przygotowania do tego ostatniego finałowego występu?
Przygotowania nie trwały aż tak długo, ponieważ po półfinale miałam tak naprawdę miesiąc, z czego dwa tygodnie po półfinale byłam chora, <laughs> więc nawet nie miałam jak za bardzo śpiewać, więc wybierałam piosenkę, myślałam nad nią, ale nie ćwiczyłam jej.
Hmm?
Ale tak najbardziej właśnie tydzień przed finałem wzięłam się właśnie za emisyjne sprawy i wszystko.
Ale wszystko poświęciłaś temu występowi, czy miałaś czas na szkołę, na naukę? Jak to?
Miałam czas na szkołę, na naukę. Dwa tygodnie przed normalnie chodziłam do szkoły, a tydzień przed jeszcze byłam na wycieczce szkolnej, <laughs> więc fajnie.
Powiedz mi coś o atmosferze w ogóle tego finału. Była jakaś rywalizacja? Może zaprzyjaźniłaś się z którymś z finalistów, finalistek?
Atmosfera w finale była bardzo przyjemna, bardzo przyjazna i wydaje mi się, że ja tak przypuszczałam, że właśnie będzie, że właśnie będzie tak wesoło, ale nie wiedziałam, że aż tak, bo naprawdę zaprzyjaźniłam się z wieloma uczestnikami, każdy jest bardzo miły, wspaniali ludzie i nie czułam właśnie takiej presji ani żadnej rywalizacji pomiędzy nami, tylko właśnie takie bardziej wsparcie i tak właśnie jak już się zapoznałam nawet w półfinałach z zespołem Terizarmi lub z Tymkiem, no to do tej pory właśnie mamy kontakt i rozmawiamy.
Czy jest szansa na to, że może coś z tych relacji się na polu, powiedzmy, muzycznym kiedyś urodzić?
Bardzo możliwe.
Co zmieni się w Twoim życiu po udziale w, w, w tym programie? Coś się już zmieniło może?
Po udziale w programie na pewno są jakieś zmiany, nawet takie, że bardziej czuję się pewna na scenie, może troszkę jestem bardziej też rozwinięta, właśnie tak y, dla ludzi, czuję, że bardziej właśnie śpiewam dla ludzi i nie stresuję się tak bardzo. Ten program był dla mnie taką formą też sprawdzenia swoich możliwości, więc Bardzo, bardzo fajnie, że miałam okazję.
A czy czujesz się bardziej rozpoznawalna?
Troszkę tak, wydaje mi się, że tak lokalnie na pewno właśnie tam gdzieś nawet mieszkańcy właśnie Stalowej Woli, tam gdzieś może słyszą moje nazwisko, gdzieś tam się przewija, nawet po jakichś koncertach czy jakieś zdjęcie podejść, bardzo mi miło jest wtedy i
Tabuny fanów za tobą nie chodzą, bo to byłoby trochę uprzykrzające się.
<laughs> nie, nie.
Powiedz mi, no taki program, no to jednak jest mimo wszystko mnóstwo stresu, wyjazdów, e, przez przestawienia swojego, e, powiedzmy, dotychczasowego życia, przynajmniej na pewien e, moment. Czy gdybyś wiedziała, e, no ile trzeba będzie poświęcić, prawda, to czy zdecydowałabyś się udział w tym programie?
Mm, tak, wydaje mi się, że pomimo właśnie tylu, y, tylu stresów, bo oczywiście to jest też duży stres, y, to jest wiele plusów, które właśnie zachęcały, zachęcałyby mnie znowu y, podejść do takiego programu i spróbować, bo wydaje mi się, że to jest taka przygoda, tak nie, no, do końca życia to można pamiętać i wspominać bardzo mile.
Na planie spotykałaś osoby bardzo znane, wielkie gwiazdy, które były w, albo w obsadzie e, programu, albo w jury. E, jak po tym wszystkim, po tych trzech programach, po tylu godzinach także spędzonych z nimi, e, oceniasz te, e, te osoby?
Bardzo, bardzo fajni ludzie. Bardzo fajni ludzie. Rozmawiałam właśnie, czy nawet y, z panem Jankiem Pirowskim. Y, Jest, jest pan dla mnie właśnie dużym wsparciem i zawsze mogłam liczyć na jakieś dobre <laughs> słowa, y, pocieszne i
No widać było, że chyba był zaangażowany w to, żeby ci wypadły jak najlepiej ten finałowy przynajmniej występ, no chociażby po samej jego zapowiedzi mhm. można było takie mieć odczucie, że sympatyzuje z tobą.
<laughs> tak, można było odczuć to.
Dobrze, a powiedz mi, jak wyglądały e, nagrania? Czym się różniły te występy późniejsze, półfinałowe, finałowe od tego pierwszego? No wiemy, że, że ten pierwszy był nagrany wcześniej, wyemitowany później, natomiast kolejne półfinał, finał, no to już e, na żywo. A jakie to były różnice dla Ciebie?
Na pewno z mojej perspektywy pierwszy występ, czyli casting, był najbardziej właśnie dla mnie stresujący, ponieważ pierwszy raz w ogóle widziałam tą scenę, a scena jest ogromna i tak samo jest dużo właśnie widzów, publiczności i samo to, że jest to później puszczane w telewizji, też ludzie oglądają i byłam troszkę tym faktem przerażona.
Z Twojej perspektywy.
A później właśnie w półfinale i w finale y, czułam mniejszy stres, więc o wiele fajniej mi się właśnie śpiewało na tej scenie, tak wygodniej. Czułam, jakbym już po prostu znała tą scenę, tak jak tutaj u nas w mieście, y, nawet w Spółdzielczym Domu Kultury. Właśnie tak się czułam.
Mhm. A od zaplecza jak to wyglądało? wyglądało? Mieliście jakiś swój pokój, gdzie mogliście, no nie wiem, przygotowywać się albo tam odsapnąć po próbie jakiejś, czy, czy, czy jak to wyglądało?
Tak, tak. Każdy z nas miał swoją garderobę, w której mógł się przebierać, odpoczywać, spać. Niektórzy drzemki sobie robili, także wszystko było dla nas.
Dobrze, no nie sposób powiedzieć e, a, słowa o Twojej kreacji, jaką miałaś w finale, czyli tej, tej sukni bardzo, bardzo, bardzo dużej. Niektórym się podobała, niektórzy mówią, że to spadochron był jakiś. Powiedz mi, kto przygotowywał takie piękne stroje, skąd one się wzięły na Twoich występach? Jakoś pomagano Wam w tym, dawano rady?
Na pewno nasze stroje nie były takim stricte naszym pomysłem, tylko właśnie mogliśmy dawać swoje propozycje, właśnie mieliśmy swoje zdanie w tym. Ja dostałam właśnie taką sukienkę i na początku nie wiedziałam za bardzo, <laughs> jak się zachowywać na scenie z taką sukienką, gdyż no, za bardzo się ruszać nie można. No ale później się przyzwyczaiłam i bardzo fajnie, fajnie to wyglądało.
Ale można było w ogóle w niej chodzić, czy ona tylko taka do stania?
Nie, do stania. <laughs> Chodzić nie.
Dobrze, a jak wyglądały relacje pomiędzy uczestnikami? Dało się odczuć jakiegoś takiego ducha rywalizacji pomiędzy wami? No bo jednak oprócz tej, powiedzmy, palmy pierwszeństwa, no to do zgarnięcia było jednak te trzysta tysięcy złotych. Czy bardziej musieliście walczyć raczej z własnymi słabościami, ze stresem, z tym, jak, jak zaprezentować się najlepiej?
Z mojej pers- perspektywy i tak jak ja to odczułam, wydaje mi się, że bardziej właśnie pomiędzy nami było takie wsparcie i wzajemne, no właśnie, wspieranie się. Nie poczułam za bardzo tej rywalizacji i też jestem tym faktem zdziwiona, bo właśnie myślałam, że to będzie bardziej taka rywalizacja, tutaj popatrzymy tak na kogoś, tutaj tak, ale jednak nie było takich, wydaje mi się, zachowań i, i bardzo fajnie. Ja w ogóle, szczerze mówiąc, zapomniałam w ogóle o tej wygranej, że i tylko właśnie się bardziej skupiłam na tym, żeby dobrze wypaść na występie i
Mhm. A jakie masz plany na najbliższe tygodnie? Gdzie będzie Cię można usłyszeć? Tuż po, tuż po programie zaraz przyjechałaś do Stalowej Woli i jako niespodzianka wystąpiłaś w S D K u podczas, podczas imprezy. A co dalej? Coś już masz zaplanowanego? Jak to wygląda?
W najbliższym czasie będzie można mnie usłyszeć właśnie na takich występach, koncertach lokalnych tutaj. A jeżeli chodzi o taką moją twórczość, to planuję różne rzeczy. Chciałabym, żeby się udały, ale zobaczymy, zobaczymy.
Dobrze, no to trochę wy, jakby wybiegłaś w tym momencie e, przed to moje pytanie, które chciałem właśnie teraz zadać. Jak, jak wyglądają Twoje poważniejsze właśnie takie życiowe, artystyczne plany? Na razie jest liceum, a czy może gdzieś jakieś studia myślisz związane właśnie z, z muzyką? Jak to wygląda?
W liceum jestem na medycznym kierunku, więc na pewno też chciałabym uczyć się dalej i nie rzucać wszystkiego właśnie i postawić na samą muzykę, gdyż e, medycyna też była zawsze moim gdzieś tutaj z tyłu głowy właśnie takim marzeniem, ale jednak od małego, od takiego małego mówiłam właśnie, że scena to mój drugi dom i że w ogóle piosenkarka, więc tutaj mam takie mieszane uczucia i <laughs> nie wiem, co będzie dalej.
Mhm. No to możesz być albo najlepiej śpiewającą lekarką w Polsce, albo y, wokalistką, która ma y, świetne pojęcie o medycynie. Jak, co byś wolała?
Ojejku, trudne pytanie, nie wiem, nie wiem.
Na ten, na ten, tem, na, na ten moment jeszcze nie wiadomo.
Na ten moment nie.
Y, dobrze, a co poradziłabyś osobom, które chciały być y, na Twoim miejscu, wziąć udział w, w takim programie jak Mam Talent, jakimś innym talent show? Co mają zrobić? Czego się wystrzegać?
Na pewno radziłabym spróbować, bo ja sama w ogóle nie wierzyłam w to, że w ogóle mi się uda cokolwiek tam zająć, w ogóle przejść do półfinału, to już ho, ho, nigdy bym nie pomyślała, że mi się uda spróbować i, i naprawdę to jest super przeżycie, polecam bardzo. No i, i wierzyć w siebie.
Wiele osób uważa Cię teraz za gwiazdę. Jesteś dla niektórych idolką, szczególnie dla młodych ludzi. Wiele osób pewnie chciałoby Cię naśladować. Cieszy się, cieszy Cię to? Jakąś presję czujesz? Jak to wygląda?
Nie, presji raczej nie, nie czuję. Czy jestem idolką? Nie wiem, czy to nie za bardzo, <laughs> nie za dużo powiedziane, ale jeżeli tak właśnie ludzie reagują na mnie, na moją osobę, to bardzo mi miło.
No to super. Oliwio, dziękuję serdecznie za, za rozmowę, za to, że dostarczyłaś nam wielu e, wspaniałych przeżyć i emocji. No i co, życzę samych sukcesów i w pełni, żebyś wykorzystała te swoje talenty. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.